Jakie są najważniejsze elementy wyprawki dla noworodka? Po pierwsze oczywiście pieluchy. Tutaj warto też zadbać o to, żeby być przygotowanym na to, że być może Twoje dziecko może być mniejsze niż większość statystycznie lub może się urodzić wcześniej. Warto więc, więc mieć na wszelki wypadek jakieś pieluchy dla wcześniaków, bo inne pieluchy po prostu będą dla tego małego za duże, wszystko się będzie wylewać, rozlewać i, i no, nie chcesz tego. Po drugie, warto mieć nawilżane chusteczki oraz chusteczki do osuszania. Żeby po prostu jak przewijasz, to żeby wyczyścić nawilżoną chusteczką oraz osuszyć delikatnie. Mogą być to specjalne takie chusteczki dla dzieci, najlepiej takie, a jeżeli nie masz takich, to takie, żeby nie miały zapachu, żeby nie miały tam alkoholu. No bo to jest kwestia przewijania, prawda? Musi być czysto, musi być sucho, musi być pewnie. Warto mieć tak, jakąś matę, która będzie zapobiegała przemaczaniu, przemaczaniu przewijaka, czy tego miejsca, w którym przewijasz, bo dziecko może Ci podczas przewijania zrobić siusiu, no i taka mata bardzo ułatwia sprawę. Są też takie maty, które nie tylko możesz łatwo wymienić i dać drugą, bo są tanie, ale też są takie maty wielorazowego użytku, które po prostu umyjesz, yy, opukasz, wysuszysz i możesz mieć cały czas jedną matę. Naprawdę to się bardzo przydaje. Ponadto oczywiście puder jakiś do pupy. Ja akurat najpierw używałam pudru, ale kiedy moje dziecko miało wypryski na pupie, to zaczęłam używać starej, ludowej metody babcinej, czyli po prostu a, mąki ziemniaczanej. Też jak dziecko cierpi na przykład na atopowe zapalenie skóry, to mąka ziemniaczana pomaga to ukoić. Yy, I to stosunkowo szybko. Prosty sposób, bardzo tani sposób, bardzo zdrowy, bardzo naturalny sposób. Ja akurat jestem za mąką ziemniaczaną. Ponadto wiadomo, że trzeba mieć coś do oczyszczania tego dziecka, jakiś odpowiedni płyn dla dzieci yy, oraz coś do tego, żeby nawilżać mu skórę. Skóra dziecka jest bardzo, bardzo, bardzo delikatna. Musi mieć odpowiedni specyfik do tego. Najczęściej ludzie używają oczywiście oliwki dla dzieci. Ja akurat używałam oleju kokosowego. Olej kokosowy jest naturalny, e, ładnie pachnie, e, nie jest też taki tłusty jak oliwka. Bo jak obsmarujesz dziecko oliwką, to przez jakiś czas musi troszeczkę się obeschnąć, zanim włożysz ubranko. A olej kokosowy akurat fajnie się wchłania moim zdaniem. Jak również, jeżeli dziecko cierpi na atopowe zapalenie skóry, to olej kokosowy również pomaga to ukoić. Jest całkowicie naturalny, jest całkiem wydajny też. Tak więc ja osobiście polecam olej kokosowy.
Ponadto wiadomo, butelka. I tutaj butelka plastikowa czy butelka szklana. Zdrowsza na pewno jest butelka szklana, tylko trudniej ją zdobyć i żeby ją wyparzyć, to trzeba gotować, więc jest to trochę mniej wygodne. Dlaczego zdrowsza będzie butelka szklana? Pewne badania naukowe wykazują, że z plastikowych butelek, które są, powiedzmy to sobie szczerze, wygodne i ogólnie dostępne, cząsteczki plastiku mogą wchodzić do mleka i może to mieć wpływ na rozwój autyzmu. No bo nie jest to jednak substancja sztuczna, no plastik jest z ropy naftowej. Tak więc, no, może być też z mleka, ale raczej to jest rzadkość. Tak więc zdrowsza zdecydowanie jest butelka szklana. Jeżeli mamy butelki te plastikowe, to warto mieć sterylizator albo po prostu mikrofalówkę. Ja używałam mikrofalówki. Dwie minuty i masz wysterylizowaną butelkę um, plastikową. Tak więc sterylizator sam w sobie jest dosyć drogi, jak również no, użyjesz go tylko do tego, natomiast mikrofalówka jest bardziej wielofunkcyjna, no, można w niej zrobić popcorn choćby, a jeszcze wysterylizuje Ci twój, Twoje butelki. Warto mieć tych butelek przynajmniej dwie na wszelki wypadek, bo nie zawsze zdążysz umyć i wysterylizować przed kolejnym karmieniem. Dlatego warto mieć przynajmniej te dwie butelki, bo też różnie dziecko Ci pozwoli na jakąkolwiek aktywność albo po prostu będziesz chciała w międzyczasie odsypiać. Naprawdę warto mieć te dwie butelki. No śpiochy, wiadomo, śpiochy, jakie śpiochy? Śpiochy takie, żeby były rozpinane w kroku. One są najwygodniejsze i najszybsze. Możesz łatwo rozpiąć, podciągnąć, zmienić pieluchę, prawda, zapiąć i wszystko. Jakich śpiochów nie używać? Nie używać śpiochów, które mają zapi- zapięcia na tyle, bo te guziki po prostu będą uwierały dziecko, które głównie spędza czas na plecach, tak więc takie śpiochy są zupełnie do wyrzucenia. Ile tych śpiochów? Jeżeli ktoś Ci kiedyś powiedział, że wystarczą trzy pary śpiochów, to nie słuchaj tej osoby. Ja na szczęście nie posłuchałam i miałam z dziesięć czy ileś. Dlaczego warto mieć więcej śpiochów? Dlatego, że powiedzmy sobie szczerze, te pieluchy nie są do końca dopasowywane do danego dziecka, no bo one są produkowane seryjnie. To są, to jest jakiś przedział, prawda, wagowy i wielkościowy. I nieraz zdarzy się coś, że coś wyjdzie, coś się wyleje, śpiochy są mokre czy brudne i trzeba je po prostu zmienić. Na początku nieraz się zdarzało, że ja zmieniałam trzy razy dziennie śpiochy mojemu dziecku i gdybym miała te trzy pary, to by mi zabrakło, bo by mi nie zdążyły wyschnąć. Tak więc lepiej mieć więcej par I to jest, to po prostu ułatwia ci, ci życie. Jeżeli chodzi o pieluchy, to no ja akurat używam pampersów, ale bardzo sobie dużo ludzi chwali te biedronkowe pieluchy, które są podobnej jakości jak pampersy, ponoć, yy, wierzę na słowo, ale są w znacznie niższych cenach. No bo powiedzmy sobie szczerze, pieluchy to jest duży koszt noworodka. Można oczywiście używać tetrowych, ale osobiście nie polecam, bo raz mokra pielucha tetrowa to jest mokre całe ubranko i całe ubranko trzeba wymieniać. Taka jest, takie są fakty. Tak więc w dawnych czasach bardzo dużą część życia matek polegała na tym, że prały po prostu te pieluchy i te ubranka obsikane. Więc łatwiej jest użyć po prostu pampersa. Natomiast jeżeli są, no są to duże koszty, więc te, bardzo dużo osób te biedronkowe poleca. Zresztą Biedronka ma dużo fajnej jakości rzeczy, które są produkowane przez znane marki i reklamowane mm, tylko pod ich marką. Tak więc myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy, które powinny być, ale też warto zwrócić uwagę na taką rzecz. Nawet jeżeli jesteś przeciwnikiem sztucznego mleka, warto je mieć. Dlatego, że na samym początku nie będziesz produkować odpowiedniej ilości mleka, to wymaga troszeczkę czasu, a dziecko nie może być niedożywione, nie może płakać ci z głodu. Tak więc na wszelki wypadek zawsze warto mieć puszkę mleka lub są też takie gotowe mleka od razu w takich malutkich buteleczkach, które można podgrzać i od razu też dać, mm, dać dziecku. Nie wiem jak w Polsce, ale w Anglii akurat tutaj istnieją. Ech, tak więc to są najważniejsze rzeczy. Wszystkie inne to są dodatki, które mogą Ci ułatwić życie, a o tych dodatkach wkrótce Ci powiem. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na mój darmowy kurs o tym, jak przygotować się do ciąży, porodu, jak radzić sobie z problemami po porodzie. Znajdziesz go na kursy małpa, na astrosalus kropka p l, kursy myślnik online, jest zupełnie bezpłatny. Myślę, że się przyda wielu kobietom. Jest tam mnóstwo informacji i ćwiczeń. Mam nadzieję, że Ci to pomoże, no bo zdrowe i godne macierzyństwo jest najważniejsze. Pozdrawiam serdecznie, Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo. Dlaczego warto przeczytać książkę Ona zabiła mnie jutro? Przede wszystkim dlatego, że odważnie walczę w niej z tabu. Tabu udawania, że narodziny dziecka są najpiękniejszą chwilą w życiu. Niestety, ale poprzez niekompetencje lekarzy i nieżyczliwość położnych może stać się najgorszym koszmarem. Ja takiego koszmaru doświadczyłam. Co więcej, prawie mnie i mojego synka zabito na porodówce. Dano mi tylko trzy miesiące życia, maksymalnie.
Teraz daje mi się dziesięć lat. Od chwili porodu, czyli jeszcze cztery. W książce Ona zabiła mnie jutro opowiadam moje perypetie, które są nie tylko związane z tym, co się działo w szpitalu, ale również potem. Pokazuję, z jakimi problemami związanymi z niekompetencją lekarki musiałam się borykać, jak je rozwiązywałam i jakie problemy miało moje dziecko i jak je rozwiązywałam. Mam nadzieję, że ta książka pomoże wielu osobom, pomoże walczyć z tym tabu, pomoże walczyć z tymi nieprawidłowościami, które dzieją się na porodówkach i zwróci uwagę na ten poważny problem, którego doświadcza niemal każda kobieta na świecie, jak pokazują statystyki i raporty. Ona zabiła mnie jutro. Walczmy razem o bezpieczne i godne macierzyństwo. Przeczytaj tę książkę, skorzystaj z moich darmowych kursów, które z jej okazji stworzyłam. Dołącz do mojej grupy na Facebooku, a przede wszystkim dołącz do walki o godne i bezpieczne macierzyństwo. Marta Pyrchała-Zarzycka, zapraszam. Bo bezpieczne i godne macierzyństwo jest najważniejsze.